Zaczynamy robotę. 6. godzina rano. Od dzisiaj będzie codziennie robota szła. 5 dni w tygodniu. Z samego rana. Tak jakbym normalnie pracował. I zobaczymy, jakie będą postępy. Zabieramy się za to. Zabieramy się za to. Jest decyzja, żeby w grudniu się wprowadzić, także ciśniemy, zobaczymy, jak to wyjdzie. I to na tyle tej pierwszej wrzuty. Zaczynam od poddasza. Zaczynam robić wszędzie te listewki, gdzie brakują. Tu są porobione. Także jeszcze mnie czeka tutaj ten tył. Ale w sumie co? Na środku? Bo nam zabrakło wtedy śrubek. Śrubki już mamy. Także powiem wam, że to wszystko jest bardzo drogie, nawet jeśli chodzi o śrubki. Bo tego idzie... Oj, muszę zejść. Bo tego idzie setkami normalnie. Były kupione 2 kg śrubek i brakło krótkich. Później będziemy zjeżdżać tutaj i będziemy je też zakładać. Tak to wygląda. Chciałem dzisiaj ogarnąć listewki w całym domu. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ciemno. Ktoś się mnie pytał, jakiego tego gruntu użyłem. Takiego. To był ten grunt, który ja kładłem. Tak wygląda. Co jeszcze chciałem? A chciałem wam pokazać tą elewację, bo niektórzy mówili, a zaświeć w nocy, że nie pokażę wam. Ja wam pokażę, proszę bardzo. Ona nie jest idealna, bo ona jest przygotowana pod strukturę. Tak wygląda. Macie pod światło, jak chcieliście. Są niedoskonałości, możecie zobaczyć. Nie wiem, pod jakim kątem ta kamera wam uwzględni. Widzicie? Tak to wygląda. I w ten sposób I myślę, że tak może być, że ją wyprowadzę. Ale jeszcze odpalę. Ale jeszcze odpalę duży halogen, jak będzie ciemno, jak mi się przypomni i wam pokażę, jak to wygląda. Bo to, że ona ma tam milimetrowe dziurki, to nie ma znaczenia. Ważne jest to, żeby ona nie pływała i nie falowała. Bynajmniej tak mi się wydaje. To jest też dla mnie jedna wielka niewiadoma, jak ona będzie wykończona i będą halogeny odpalone. No przecież ja to, słuchajcie, robię pierwszy raz, nie? I nie wiem, jaki będzie efekt. No ale zobaczymy wszyscy. Dobra, zasuwam na górę i robię te listewki. A tu jeszcze odpalam, bo chciałem właśnie dograć te śrubki, słuchajcie. Muszę je gdzieś przerzucić do jakiegoś czegoś. Zobaczcie. Takie ceny. 80 zł za woreczek śrubek. I tutaj dłuższe. Drugi worek. Druga tubka. Tak to wygląda. Za same śrubki normalnie. Takie to drogie, że szok. Dobra, lecę dalej.
Cześć, doszłam do Emila tutaj. 6:30. Przyniosłam mu śniadanie, bo po prostu chłopak wybiegł z domu <laughs> już do pracy o 6:00. No to mówię, szybko poszłam z psem, przyniosłam śniadanko, żeby zjadł. O, <laughs> kończę akurat.
Szybko zjem i do roboty.
Dokładnie, ja już kawę sobie robię, ale biorę do góry, bo zaczynamy od samego rana już <laughs> działać.
Dobra, dogrywam wrzutę, co dziś robimy. W ogóle tam się troszeczkę motamy z tym poddaszem, nie wiem jak to będzie. A w ogóle teraz chciałem powiedzieć, Basia, czy ty rozpoznajesz? Powiedz, czy rozpoznajesz ten samochód. A bo widz wpadł, Jacek, tak?
Jacek, no.
Jacek wpadł nas odwiedzić.
Wpadłem odwiedzić Emila, pozdrowić od ciebie, kochanie.
<laughs> Także ja już się zapytałem, jak Jacka żona?
Żona, no.
Żona ma na imię, żeby była zaskoczona, jak będzie to oglądać, także.
Wielka fanka Emila.
<laughs> Także taką wrzutkę robimy. Chwilę poświęcamy czasu tutaj Jackowi i wracamy do roboty. Tak to wygląda taka wrzuta. Heja. Ruszamy z listewkami na dole. Chcemy dzisiaj skończyć wszystkie listewki na dole. Membranę tam już zaczęliśmy wyprowadzać od góry. Tutaj jedziemy listewki. No kurczę, powiem wam, nie ukrywam wam, że do membrany potrzebuję Kupię się przyznać fachowców. Żeby membrana była dobrze naciągnięta pod pianę pór. No to skorzystam z usługi fachowców. Oni przyjadą, bo już dzwoniłem. Ci sami, co będą natryskiwać mi tą pianę, przyjadą i po prostu tą membranę naciągną. Tylko mam przygotować wszystkie listewki. No kurczę, no nie robi się tak fachowo, nie umie tak zrobić fachowo, żeby była naciągnięta tak, jak oni sobie tego życzą. Także skonsultowałem to z tą firmą i po prostu mi to najzwyczajniej na świecie ogarną, bo po co ja mam coś robić? Sprzęt, rozumiecie, za grube setki, ale wiedzy trochę mało jeszcze. Także moja membrana jest tak przeze mnie naciągnięta. Wiadomo, ją jeszcze trzeba podocinać. Ale jednak to muszą przyjechać fachowcy i no to zrobić. Ja też się przypatrzę. Nie ukrywam, że wam chciałem to pokazać, jak to się robi profesjonalnie przez osoby, które to robią najzwyczajniej na świecie na co dzień. No dobra. Tak w tej chwili, czekajcie, zejdę. Tak w tej chwili ta sprawa się przedstawia. Kleruje, czy jak to tam się mówi. Magda tutaj już widzę sama działa.
Dobra, to będzie dobra.
Przymiarki próbuje robić. A coś jeszcze chciałem powiedzieć? Ogólnie co, lecimy z tym, z tą górą teraz. Z tym dołem.
Co tam tak się sypie jeszcze?
Czy obczyszczam? Obczyszczam ten tynk, który tutaj się znajduje. Nie musiałbym tego robić, ale obejrzałem jeden film z jakiegoś tam kanału, ale teraz nie pamiętam. I jeden gościu tutaj... Magda, z tej strony. I jeden gościu czyścił to. Nie musiałbym tego robić, mogłoby tak zostać, to i tak idzie. No ale jak widziałem, jeszcze tam ktoś mi zarzucał takie coś, że ja Mówiłem, że nie oglądam YouTube'a, nie uczę się, a nagle teraz oglądam, że kłamię. Słuchajcie, nie, nie kłamię. YouTube'a nie oglądałem, bo nie było takiej potrzeby, przychodzili fachowcy i wszystko robili, dlatego ja mówiłem, że dom buduję bez wiedzy. Także cały dom został postawiony tak naprawdę bez oglądania YouTube'a. Teraz, jeżeli robię sam, a widzicie, że robię sam, to posiłkuję się, no to jest chyba normalne, także nie wiem skąd takie, że ja mówiłem, że nie oglądam, to nagle nie mogę już w ogóle oglądać, czy jak? No nie wiem, dziwne takie podejście jest, nie? Nie oglądałem, tak jak mówiłem, cały czas było, a teraz mówię, że oglądam, bo robię coś samemu, no to chyba logiczne to jest. No ale jak niektórzy potrzebują wyjaśnienia, bo już się czepiają, własnej dupy się nie mają i nie mogą czepić, tylko się czepiają naprawdę już takich bzdur, no to także wyjaśniam, nie? To już wyjaśniam dla takich ludzi. Także czyszczę, bo widziałem na YouTubie, że ktoś sobie też to czyścił, żeby było ładnie. Zresztą tu listewka idzie, no to sobie przeczyszczę, żeby ją przykręcić, żeby lepiej dolegała, nie? I to na tyle w tym temacie. Chyba że, kochanie, coś byś chciała jeszcze dodać od siebie.
Znaczy ja tam po komentarzu jeszcze ewentualnie mogę, bo tam chodziło o to pozwolenie.
No to odwróć na siebie.
O to pozwolenie, słuchajcie, że tak długo czekaliśmy. Tak, my czekaliśmy, bo to było w okresie pandemii. Prawdopodobnie teraz to jest szybciej, bo tam pisaliście, że w ciągu miesiąca, bo to tamto, bo może biuro, tam czy tam kierownik budowy. Tak, to tak właśnie wyglądało, że to my załatwialiśmy wszystko w trakcie, znaczy załatwialiśmy, no biuro projektowe tam było i właśnie kierownik budowy, no to oni załatwiali, ale tak naprawdę wszystko przez lockdown, nie? Wszystko było pozamykane, wszystko się przedłużało. Także nie będę pisała każdemu z osobna, bo tam właśnie chciałam napisać, ale potem mówię, w razie czego będzie film, to zaraz wspomnę o tym.
Tak, dokładnie. A to, co jeszcze ja chciałem powiedzieć, kochanie, chodź ze mną. Bo chciałem, żebyś coś zrobiła. Coś bardzo fajnego i ważnego.
Coś wymyśla pewnie.
Nie, czemu wymyślam? Kolej rzeczy. Proszę. Jako youtuberka podpiszesz się na ścianie dla youtuberów. Proszę bardzo.
Oż ty.
To twój dom, kochanie. I bardzo bym chciał, żeby twoja nazwa kanału tutaj była na tej ścianie.
O ja.
Mimo to, że nie masz więcej ode mnie subów, a zasady były, że ilość subów musi mnie przewyższać. No ale to chyba logiczne i wiadomo, że nie moja żona. Także promujemy kanał.
O kurczę.
Proszę bardzo, znajdź sobie miejsce.
Dobra.
No dobrze.
Który dzisiaj?
Właśnie dzisiaj nie wiem, który jest.
Aha, bo szczęśliwi nie ten.
8 bodajże.
Nie liczą czasu, zaraz wezmę telefon. Tylko mój telefon też mi nie pokazuje. Magda, gdzie twój?
Też tam jest.
Ale tamto, czyli gdzie? No jest. Dzisiaj jest 8. Proszę bardzo. 12:31. 8.
08, 08. Jest.
Co taki malutki?
<laughs> Wystarczy. Także podpis złożyłam. No bo się nie spodziewałam, że teraz. <laughs>
A kiedy? Tak mi się przypomniało właśnie. To już nagrywać będziesz.
Tak, będę.
Opowiesz o swojej sytuacji co nieco.
Tak, dokładnie. Zapraszam.
Także zapraszamy na kanał Vlog z życia. Ludzie, co prawda dużo ludzi doszło. Magda rzuciła nagrywanie przez problemy, także powraca już na swój kanał i będzie nagrywać. I zapraszam, jak klikniecie tutaj, to będzie wyskakiwał, wyskoczy Magdy kanał, możecie sobie wejść i zobaczyć. No i to na tyle, lecimy dalej z robotą.
Jeszcze w rękawiczkę.
A co chciałaś w pięknej sukience i z pięknym makijażem napisać? Na tyle. Lecimy cały czas z tą deletacją. Cały dół już jedna strona jest zrobiona. Lecimy drugą stronę. Tak szybko. Nie ma opindalania się. Codziennie rano do roboty z Magdalenką. Tutaj budujemy ten dom. Raz, dwa.
Magda mi tu podaje, pokazujemy wam zakres prac. Jak to się robi. Nawiercam długą śrubę 7 cm daję, 4 cm wchodzi w belkę tą, a 3 cm tutaj, nie? I tak to robię. Czyli nawiercam, żeby ona się nie rozszczepiła. Biorę długą śrubę i jadę. Tak wszystko. Nagrywam z tego względu, bo tam w komentarzach pisaliście, że chcecie, żebym nagrywał, jak pracuję. Także mówię do Magdy, żeby trochę ponakręcała, żebyście widzieli kocie ruchy, jak ja to mówię. I teraz tak. To, co jest tam za krótkie, to sobie dosztukuję. Słuchajcie, tutaj w ogóle taki test membrany robiliśmy. Przyjechał do mnie widz, pozdrawiam. Taki teścik membrany robiliśmy, czy ta piana pór nie rozepcha tego. No i powiem wam, że membrana zdała wzorowo, nie ma, że się, zobacz, pokaż Magda, że pod naciskiem się na szywkach porozrywa. Czyli ten fachowiec, wykonawca, który tutaj był u mnie, dobrą membranę mi dobrał. Wszystko na razie elegancko się zgadza, wszystko dobrze się spina, jak ja to mówię, w wiedzy. No i lecimy z tym tematem cały czas. Tu nie mam takich długich, zawsze muszę sobie dosztukować. Zaraz będę krytykowany, że nie mam przygotowanego stanowiska tam, ale to jest taka robota.
I w dwójkę to też trochę inaczej, nie?
Tak, w dwójkę też inaczej. Magda mi tu wszystko poda, tylko że teraz
Nagrywam, więc musi Emil sobie sam <laughs> podać.
tak, pobiegać trochę, nie? Dla fitnessu.
Śruby są porządne. Wszystko jest zamocowane bardzo solidnie. No i dobra, no i tak to lecimy w sumie cały czas, nie? Wychodzimy z tymi listwami po prostu w dół teraz, nie?
Z góry, nie? Teraz w dół.
Schodzimy. Na tej zasadzie. To się wszystko odbywa.
Ej, nierówno, Emil.
Widzę, że nierówno, ale stanę na niej.
Jezu, ja tu się na niego patrzę i...
Oj, wiertarka spadła. Mojego ziomusia, Dareczka. Żeby nie oglądał czasem tego. O, bo mi więcej narzędzi nie pożyczy, bo spadło na wiertło. Nie. A, skrzywiło się. Moje tak spadło, że się wiertło skrzywiło. O kurczę. Pośpiech niewskazany, będzie biło teraz. Dobrze, że to moje wiertło, a nie mojego ziomka. Ale już nie wyprostuję tego wiertła. Ale bije. A udało się. Fuksem. Fuksem się udało, jak ja to mówię. A mam wysoko teraz. A w ogóle ta listewka jest brzydka, nie? Ona jest z tej strony jedynie. No to dobrze, z tej.
W ostatnim filmie mówiłem, że dbam lepiej jak o swoje. A to co? Spadło na ziemię. Pokaż, dlaczego tu krzywo, Magda.
No bo normalnie się patrzy, Emil, normalnie szok. A teraz jak się zwalisz...
<laughs>
No.
Magda się troszczy o mnie. Dobra.
Dobra, <laughs> no właśnie, ja tutaj muszę wkroczyć.
No bo zobacz.
No właśnie, dlatego mówię.
Jakbyśmy się nie śpieszyli, to byśmy te deski usunęli. O. Byśmy te deski usunęli. I pomału, no ale to człowiek jest... Chce jak najwięcej nadrobić.
No tak, dzisiaj musimy to wszystko zrobić.
No.
Bo się trochę, wiesz, przeciągnęło to wszystko.
A jest późno. To też tak wiesz. Jest jak jest. Dobra. Wyłącz kamerę, bo musisz mi przytrzymać z tamtej strony, misiu.
Zakwitły w kolejnych kąpieliskach na Mazowszu. Sanepid zakazał kąpieli w zalewie.
To, co mamy w tej chwili zrobione. Zatrzymaliśmy się tutaj na tych deskach. Te deski już są wyprowadzone. Będziemy przechodzić już na tamtą stronę teraz tylko. Czyli zostało nam tu i zostało nam w tym pomieszczeniu. O, i tu. Zostały nam, góra cała jest zrobiona. Także tu wszystko już mamy porobione. Jedną stronę całą dachę mamy porobioną. Tutaj dałem ich więcej. Trzymaj, Magda. O. Tutaj dałem więcej listewek, żeby położyć tą dylatację, a dopiero później przy tą rurę tutaj, żeby ona po prostu nie pchała, żeby ona była na tym, nie? Bo tutaj będzie musiała iść ta rura do kominka, nie? Z okapu, z kuchni, z wentylatora. Wiem, że tam mówiliście mi, żebym ja po prostu przebił się przez elewację, tak jak na przykład w Anglii, mały kominek wystawił i też by była, ale słuchajcie, no takiej ładnej elewacji tam, gdzie będą światła, no to ja nie będę żadnej, kurczę, żadnego tam kominka wystawiał. Mógłbym, byłoby na pewno łatwiej, no ale jest kominek w dachu do tego przeznaczony, także ciągnę to pod dach, także z samego dołu do samej góry będzie, nie? No i tak to wygląda. My w sumie na dzisiaj kończymy. Magdalenka ziewa.
<laughs> No, ja już ziewam.
Oszukuje, ziewa. Jest 16 godzina.
Miałem robić codziennie sumiennie 8 godzin, także może jak gdzieś tam trochę się pobyczyłem, to dzisiaj było robione przeze mnie 10 godzin, także te 8 godzin na pewno jest przypracowane. Fakt, jak wziąłem się do roboty z Magdą, to po prostu no, zrobiliśmy bardzo dużo roboty, nie? Jak dwie osoby, to ładnie zrobiliśmy dzisiaj dużo roboty i jutro po prostu robimy to samo.
Dokończamy, nie?
Dokończamy to i tak, będziemy cały czas działać, nie?
I może zaczniemy coś jeszcze robić.
Działać, żeby się wprowadzić.
Teraz na obiad już, bo już też głodna jestem.
Ja też.
No, idziemy zjeść obiad. Dobrze, że mam z wczoraj. Danie po meksykańsku. Tylko ryż muszę umyć.
No, a ja co? Siłka, relaks, spędzić czas z rodziną, jakiś rower, może pójdziemy na jakiś rowerek i to wszystko. Także do następnego filmu, pozdrawiam, cześć.
Lecimy.
Lecimy na pawirkę.
Lecimy, bo ja muszę do księgowej i potem chleb. Jeszcze.
To heja.